Pora na największy karnawał roku,
Stream Rock Halloween w Radomiu.
gdzie doświadczymy największego cyrku na świecie. Oto dzisiejsi uczestnicy: Borys Wójcik Borys,
Outfit Borysa.
Terrorysta C S G O.
Terrorysta C S G O.
C S G O.
Go.
Wikindor Świnia,
Ja, ja.
Outfit Wiktora. Diabeł.
Szewczyk Szewczyk Szymon
Outfit Szewczyka. Harry Potter.
oraz Jamnik.
Jamnik się przebiera za porażkę rodziców, czyli że nic nie musi zmieniać w swoim wyglądzie.
O.
Zapraszam ze mną.
Zaś.
A za kogo się Gnom przebrał?
Za porażkę rodziców.
Za kogo, za kogo się przebrałeś? Oj, chyba.
Chyba tata, chyba tata, tata
Chyba tata.
Jego stary bił.
go przebiera. Tata go przebiera.
Było słychać starego wczoraj, ale on kiedyś tak krzyknął, spakowałeś kurwa te kanapki, ale to się wybiło.
Tak.
Ty pamiętasz, co na lekcji krzyknąłem tak z całej pizdy, spakowałeś kurwa te kanapki i ta geografii się nawet nie skapnęła.
Tak.
Siema chłopaki, za co się przebraliście? Możemy zrobić prezentację waszych strojów?
No i... Dobra.
Czekaj, to chodźcie do światła. Petardy, nie, bez petardy,
No.
Nie, nie, nie.
bez petardy.
O.
Za kogo ty się przebrałeś?
Za Ahmeda.
A to jest jakaś postać C S G O?
Nie.
Okej. Ty za kogo się przebrałeś?
Wygląda jak Kuba.
Kogo on się przebrał?
Za kogo on się przebrał?
Za swoją
A, no dobra.
Dobra, a ty się za kogo przebrałeś? O, ty tylko przejazdem, dobrze. To dziękuję chłopaki, miłego Halloween, na razie.
Dobra. Dziękujemy.
Strasznego.
Zabijamy ich.
Ale dobrze się jakieś chłopaki pojawiły. Za kogo on się przebrał? Jeden za kościotrupa, a drugi za
Ahmada.
Ahmeda.
Ahmeda.
Ahmed, Ed.
Nie wiem, nie wiem kto to jest za postać z jakiej gry.
Ale wygląda jak postać z C S G O.
No, miał pistolet prawdziwy działający.
Terrorysta z C S G O.
No ja też mam.
Ja też mam. Chodź pod dwójkę. Idziemy pod dwójkę w takim razie.
Jak będzie jamnik, to mu nie, nie mów może, że ja jestem, tylko że robisz streama dla widzów.
No. Na Twitchu, na Twitchu.
Dla kolegi z klasy. Dla kolegi.
To dla kolegi, dla kolegi, dla Szymona Nowińskiego.
Nie, dla, dla kolegi z klasy.
Nie, dla kolegi Kuby.
Cik.
Dla koleżanki, dla koleżanki Kuby.
Dwójka.
Dwójka, dom.
Albo rzucił to.
Jebane.
Tutaj w ogóle da się wejść, bo tutaj przecież wy, wyrwa do tego, to możemy rzucić nawet jajkami dwójkę. Jak nam się chce, ale...
Nie, to na razie nie, na razie nie, bo tutaj są, tutaj
Marnować jajka na
A na
są
Cały czas
takim czymś.
dwójkę...
kamery i akurat w szkole mogliby nas ściągać po sądach za niszczenie mienia.
mi wywala internet.
Idziemy po tego.
Idziemy po jamnik.
Idziemy po, po niego.
No.
I mamy go, kolega.
Jest.
Elo.
O, jest!
Elo. Czemu to live'a robi?
Yy, robię koledze z klasy. Patrz, tam idziesz jamnik, tam jamnik.
Pierwszy obiektyw, tego ob-, obiektyw to będzie najbliższy, czyli Eldorino.
No.
No.
Eldorino będzie ofiarą naszą.
Ech, biedny. A co, wszyscy dostałem po jednym jajku tak honorowo?
Tak.
To jest jego blok. Ale teraz cicho, Bożena, Bożena wszystko słyszy. Dobra, kot, kto pamięta kot?
Kot.
Czekaj, czy to jest...
Moment. Kurwa. Kurwa, jebany wieżowiec. Ile tych schodów jebanych. Skarbie życia. Ja pierdolę. Nie chce mi się już. Tutaj, tutaj. No. To są trzy Eldorino.
Masz jajeczka? Moje jajeczka. Czekaj, czekaj, czekaj.
O kurwa, ale dym, ale dym, ale dym.
Powrót starego Szewczyka. Ej, to był, ej, ale dźwięk był zajebisty.
No.
Ja nie wiedziałem, że to takie głośne będzie. Całe siły zajęć.
Całe siły Było widać na live'ie?
Tak.
Zajebiście.
No tam jajka poszły na jego dom.
Dwa jajka, czy trzy.
Ja rzuciłem to. Eldorino już nie wyjdzie z tego domu.
Przecież jak Bożena to usłyszy. Już nie będzie nowego komputera, naprawa pójdzie na drzwi. Ale i to tak zajebiście było to słychać.
No ale no mówię, pewnie jak się z tego z wózka przewrócił i nie mógł się doczołgać samemu już. Nie no, oczywiście joke jokes. Kochamy cię, Eldorino. Ja czekam, aż on kiedyś tam wbije losowo na kanał i powie, kurwa, ktoś mi obrzucał jajkami drzwi.
<laughs> Ale <laughs> jakiś debil, że tymi jajkami w drzwi.
Czyli byli jacyś ludzie pod twoim tego domem?
A.
I nie dałeś im cukierków.
No nie.
A otworzyłeś im w ogóle?
No.
I co, i co im powiedziałeś?
No nie mam. Nie mam i się ma.
A.
A coś kurwa knujesz. Ty, ty też wiesz, o czym ja nie wiem?
W sensie...
Nie, bo była taka pewna grupka osób, którym nie otworzyłem.
No. No.
No i się skończyło, nie powiem ci na razie. I cię chciałbym zapytać, czy ty o czymś wiesz. O czym ja mogę nie wiedzieć, bo jakoś tak się za bardzo dopytywałeś o to, czy im otworzyłem. To był kurwa Wójcik, to przysięgam, że mu zajebie.
Ale co, co zrobił Wójcik?
Nie wiem, czy to był Wójcik.
Ale co, co zrobił? Nie rozumiem.
Nieważne. Jak to będzie Wójcik, to ci powiem. Co ja do niego napiszę. Czy ty wiesz coś, o czym ja kurwa nie wiem? Ale no powiem tak, wkurwiłem się niesamowicie.
A jeżeli...
Gdybym tą kurwa osobę, przysięgam, złapał za głowę i wytargał po ziemi.
Ale co ci zrobili ci cu cuksownicy?
Ale chuj, trudno. No bo wstałem, wstałem od Valoranta, mówię, idę się wysrać.
Że nie dałeś cukierków.
Czy słyszę nagle pim, pum, jak dzwoni dzwonek, nie?
No.
Mówię, chuj, zaraz wstanę. Nagle słyszę I kurwa sprzątałem drzwi przed chwilą.
Co, s- co słyszysz?
A, nie było słychać? No to uderzenie w biurko. Tak.
Ale czym ci rozwalili drzwi?
Narysuję ci to w pańcie, okej?
Dobra.
To jest tam klatka, nie? Drzwi wejściowe, bla bla bla, nie?
No.
No i jest taka, taki jakiś kurwa śmieszek jebany, którego bym zabił. I tu takie trzymał takie coś. Czekaj.
Jajkiem? Jajkiem ci rzucili?
No. I... O, poczekaj.
I co, całe drzwi w jajku?
No, przysięgam, że mnie kurwa zabił. Już mnie... Akurat nie zdążyłem, bo już zaczęli uciekać na dół. Już kurwa otworzyłem drzwi, już, już tylko słyszałem jak spierdalają na dół.
Nie... Nie biegłeś za nimi?
Jak oni już spierdalali. Nie wiem, już byli z dwa piętra niżej. Jeszcze kurwa papier tu miałem, o tak. Kurwa, ktoś mi zapuka.
To biegnij.
To nie otwieram i kurwa stoję przed tym drzewem. Jak wyjmie jakieś jajo, to mu kurwa je na głowie rozbije. Ale schodziłem na dół, bo ze śmieciami, bo kurwa musiałem przecież papierem wycierać te drzwi jebane. To patrzyłem, to chyba z dwa mieszkania były takie jeszcze. Zajebie kurwa. Czekaj. Albo mi się kurwa przesłyszało.
O, o.
Dobra, przesłyszało mi się.
Myślałeś, że co, że podchodzą ci znowu?
Tak. Nie, bo słyszałem takie walnięcie, ale to coś nade mną. Idę kurwa dalej, chcę film oglądać.
Dobra. Siema. Jaki jest następny cel?
Uwolnić Bobby Szmurdę.
Bobby Szmurda udało.
Dom Tomi Skuta.
Dom to mi skuta.
Ja bym później poszedł na Marglową.
Marglowa.
Na Marglową, bo idealnie do dom mordercy.
Można. To więc.
Bo generalnie historia jest taka, że na Marglowej mieszka człowiek, który zamordował jakąś babcię i ją zgwałcił.
Ty był kurwa w więzieniu i wrócił jak.
Czy co?
Jedno, żebym się nie...
No bo był niepoczytalny.
Ale gdzie wrócił w dom?
I generalnie my go w piątek widzieliśmy, jak byliśmy na rowerach. I ja do niego podjechałem i powiedziałem, siema Mirek, urosłeś. I ja nie wiedziałem, że to jest ten morderca. I on się tak na mnie patrzył. O.
Irek albo chuj.
Ej, znasz kod do klatki Pawlaka? To jest ważne. Ale nie, to musisz nam...
Ale nie, musiałem powiedzieć.
A z... No to pójdziesz z nami, pójdziesz z nami, chodź. Dobra, to jest tu. To jest Tomi Skut? Dobra, pójdę tylko ja z Szewczykiem najlepiej. Wy się ustawcie już gotowości, po prostu bądźcie pod drzwiami, żebyście słyszeli. Jednym, jednym jajkiem, jednym jajkiem sobie. Wy się tak ustawili, żeby on już od razu spierdalał, nie? Ty się ustaw tak dobrze. No dawaj.
Misja udana. Udana.
Dobra.
Trafiłem na końcówkę framugi tam jeszcze bardziej.
No i bardzo dobrze.
Ale styl, są drzwi końcówka. Będzie musiał sprzątać.
Ale znowu kurwa zero reakcji.
To już jest... To już jest...
Nawośniki teraz. Dobra, na razie przerwa w streamie, przerwa w streamie, bo, bo trzeba oszczędzać baterię, nie?
Nie, nie zrobiłeś tego.
Wrócimy na Wośka, hello.
Kurwa, Kliwiński do nas zadzwonił.
Ten live pod...
Y, Powiedzieliśmy mu, że jesteśmy na Urbexie, na Wośnikach, kazał mi pokazać, to akurat byliśmy idealnie przy takiej kotłowni opuszczonej, żeby można było, pod, wiesz, yy, wiesz, jakby przekręcić to, że rzeczywiście jesteśmy na jakimś Urbexie. I on nam w to uwierzył jak coś, także jakby pytał, to jesteśmy na Urbexie jakimś.
Oj, oj, mama dzwoni.